Powiedzieli mi, że to cud, że mój synek przeżył. Synek miał trzy miesiące, kiedy zachorował na inwazyjną chorobę meningokokową. Pierwszym objawem była temperatura trzydzieści dziewięć stopni. Początkowo nie wzbudziło to u mnie większego niepokoju. Wiele razy moje dzieci chorowały i miały temperaturę. Zbiłam mu tę temperaturę, poszedł spać i kiedy się obudził, miał na, na ciele kilka wybroczyn. One nie znikały pod palcami, więc praktycznie w tym samym momencie zadzwoniłam na pogotowie. Kiedy przyjechaliśmy karetką do szpitala, lekarze zabrali ode mnie synka. Od razu poinformowali mnie, że to prawdopodobnie sepsa meningokokowa. Po trzech godzinach, kiedy zobaczyłam synka, był już cały fioletowy, cały siny i cały w wybroczynach. Po kilku dniach przyszły badania potwierdzające, że to meningokoki typu B. Został wprowadzony w stan śpiączki farmakologicznej, nie oddychał samodzielnie, został podłączony do respiratora. Nie działały mu również nerki, co wiązało się z tym, że kiedy przyjechaliśmy do szpitala, ważył sześć kilo, a później na drugi dzień ważył już dziesięć, ponieważ wszystkie płyny zatrzymywały się w jego organizmie. Stan synka ustabilizował się po sześciu dniach. Lekarze mówili do mnie bardzo spokojnie i dopiero po tych sześciu dniach przyznali, że nie dawali mu szans, że to cud, że przeżył. Po dwóch tygodniach został wybudzony ze śpiączki farmakologicznej przez lekarzy. Później po trzech tygodniach przenieśli nas z intensywnej terapii na pediatrię, a po miesiącu i czterech dniach wyszliśmy ze szpitala do domu. W pierwszych dniach było mi bardzo ciężko. Wszystko, co się działo wokół mnie, tak naprawdę odbijało się jak piłka od ściany. Dlatego weszłam też w taki tryb zadaniowy i starałam się zrobić wszystko, żeby Liamek wyzdrowiał i żebym ja też dała mu tyle sił do tego, żeby tak się właśnie stało. W konsekwencji przejścia sepsy meningokokowej synek musiał uczyć się wszystkiego od nowa. Miał mocno obniżone napięcie mięśniowe, nie mógł ruszać głową ani jeść. Synek miał też dużą martwicę na przegubie lewej stópki. W konsekwencji tego mamy zrobiony przeszczep skóry. W tym momencie jest on sprawdzany i kontrolowany przez chirurga. Są również te nóżki rehabilitowane. Żałuję, że nie zdążyłam synka zaszczepić wcześniej przeciw meningokokom. Był bardzo malutki. Wszystko potoczyło się tak szybko, że nie zdążyłam o tym pomyśleć. Obecnie jesteśmy zaszczepieni jedną dawką szczepionki przeciw meningokokom i czekamy na termin drugiej.